Ja jeszcze nie jestem na tyle dorosły, żeby pić kawę, rozumiecie? Ale mi smakuje.
Ale jak co? <laughs> Panie Sebastianie, gdzie się nie obejrzę, to cieszy mi się ryj. U ciebie Jack Daniels, u mnie browary. <laughs>
Produkty ze sobą totalnie niezwiązane. Cały odcinek będzie stworzony na bazie pomysłów widzów z komentarzy.
Wy pisaliście komentarze, my je przeczytaliśmy, wybraliśmy sobie kilka i będziemy próbować waszych dań. Także już na samym początku, jeżeli macie jakieś powalone pomysły i mieszanki, które mamy w waszym menu sprawdzić, koniecznie napiszcie w komentarzu. Sztaba, od czego lecimy?
Użytkownik mister Cannonbolt osiem siedem trzy siedem napisał: mam dla was łobaben. Patrz, jak wysoko zaczyna. Maślanka z koncentratem barszczowym. Smak jest niesamowity.
Nie mamy żadnych, yy, jak to się nazywa, miar.
Proporcji.
Lejemy tak, pół szklanki, żeby móc dolewać, tak sztaba? Ej, to będzie zajebiste, to zrobi, zrobimy jakiś chłodnik.
Mmm, dobrze wygląda, dobra.
Jak z truskawek.
Ale patrz, jak mało wlałeś, a jaki ten, jaki kolorek.
Tak. Nie no, sama maślanka. To co?
No dobra, no wygląda ładnie, okej, wygląda ładnie, nie?
To jest inna maślanka i robi się już lekko słodka. O nie, ale nie mój smak.
Czekaj, ale co, już jest coś innego.
Tak, jest zupełnie inne, ale jest ziemno-słodki i kwaśny. Tylko że ja nie lubię tych chłodników.
Ale jak teraz powiedziałeś chłodnik, to to tak pasuje.
Eee, eee,
Taka, taki ani zupa krem, ani maślanka, coś pomiędzy, do tego jeszcze chłodnik.
Jakby ci Prince Polo do błota wpadło. Naprawdę.
Ja jeszcze spróbuję wersję y, jeszcze mocniejszą. No tu już bardziej barszcz, ale jak gdyby nie czujesz barszczu, tylko tą taką słodycz barszczową.
No właśnie.
Kurde, ale ja rozumiem tego, tego zioma, nie?
Tak?
Kremowy barszczyk w formie chłodnika, ja, ja to czuję.
Tak, tak.
To nie jest dla mnie łobaben, ale czuję, że tutaj chciałbym to spróbować przygotowane przez jakiegoś, nie wiem, gościa, który ma to wytrenowane w proporcjach.
No, ten zestaw dla mnie to jest takie mocne, zasłużone trzy.
A ja dam sześć.
Tak?
Tak, ja dam sześć.
Aśka, myślnik G X osiem G X. To są te boty z tymi tyłkami na wierzchu? Spróbujcie sardynki z puszki w oleju, w nawiasie, z mlekiem skondensowanym. Podobno świetnie to smakuje. Nie,
Czyli sama nie próbowałaś!
mi się wydaje, że to jest jakaś ściema. I znowu chyba pójdziemy w te testowanie tych ilości, co sztaba?
No zobaczmy.
No tak, skoro, że nie wiemy, czy w oleju, czy nie.
To takie pół na pół, nie?
Takie nieodsączane, po prostu takie.
Tak.
Ej, ale wypłukana smakowo. Czujesz?
Sardynki powinny być bardziej takie, jakby to powiedzieć, ostre bym rzekł nawet.
Słone trochę.
O mocniejszym smaku.
Bar...
No ale nieważne, no sardynki, no pie pierwsze z brzegu na półce sardynki. No próbujemy mało najpierw, tak?
No, zrobimy z tego taką papkę.
No właśnie, i to jest następne pytanie, czy robimy papkę, czy tu chodzi o polewę, tak jak masz na przykład sardynki w sosie pomidorowym, to nie jest tak, że ty je otwierasz i robisz papkę, tylko jesz sardynkę z polewą.
A, dobra. Dobra, po prostu zalej.
Tak, bo inaczej ty powiedziała chyba pasta, nie?
Tak.
Już, nie, nie skrzywiłeś się. Jak ty się nie skrzywiłeś, musi być pyszne.
Nie, nic nie czuć.
Ale jak nic nie... Ale...
No, czuję nadal sardynkę.
O nie, no to za mało mleka. No chodź tu, sardynko. Może ta sardynka teraz jest ciut lepsza, ale...
No nie wiem, weź, weź polej.
Nie czuję tutaj tego mleczka.
Ja nie wiem, czy to nie chodziło o te takie, co jemy łyżką.
Mleko w tubce?
Tak, aha.
Chodziło ci?
No nie ma tu nic.
Nie no, zabija troszkę tą taką gorzkość, ale...
Ale nic, to nie jest, żeby coś...
No nie, no ja też tutaj nie uznaję tego.
Nie, nie, nie ma nic, to nie jest żadne połączenie. To jest coś przygotowane od gościa pseudonim Klamer.
Znaczy, tu chodzi o to, że nie wiem, jesz winogron, zagryzasz preclem, czy odwrotnie?
Tak, dokładnie tak.
Czy musisz jedno i drugie naraz do buzi wsadzić?
W ogóle to ma jakieś chore wyświetlenia wszystko. Cap or slap?
Nie.
Yy, czekaj, co powiedział?
Tastes like fried chicken?
Jak smażony kurczak. Najpierw to, a później to, tak?
No nic mi tutaj nie pasuje, no.
Ale ściema.
To nawet nie jest chicken, to nawet nie jest fried, to nawet nie jest...
Nie, to jest nic. To jest tak samo, jakbym zjadł masło z chlebem. Nie, no żaden fried chicken. Dobrze, obaliliśmy internetową ściemę. Ty, a może my czegoś nie czujemy? Yy, zawołajmy Primosza, on ma smaki, wiesz, z Toskanii i nie będziemy mu mówić. I zobaczymy, czy powie, że coś czuje. Primoż!
Ileż tu produktów?
I żadne do siebie nie pasują. Jesteś mistrzem tego.
Ja jestem mistrzem niedopasowania produktów?
Tak.
<laughs> Dziękuję.
Nie, że lubisz. Słuchaj, musisz założyć opaskę, bo ostatnio dostaliśmy ochrzan, że nie macie.
Ale ja wystarczy takie, że...
O, już nie widzisz.
Baba! Czekaj, czy ja jestem w blind testie na kanale Pobite Gary?
Tak.
Czy to nie jest, czy to nie jest podwójnie powalone?
Nie.
Co? Czekaj, ja się boję, nie wiem czego jeszcze.
Czekaj.
Co ty robisz, Michu?
Tak wygląda brak zaufania.
Ja mam... Tak, dokładnie.
Tak.
Ja już nie mam zaufania na... Widząc, co mi dajecie, a co dopiero jak nie widzę, to już podwójnie boli.
No normalnie, chwyć, chwyć.
<laughs> To jest powalone!
<laughs> Pomachaj, czy wiesz, co to jest.
A. Kaszanka? O.
Dobra, pierwszy test zdany. Umiesz wąchać. Najpierw winogron, a później to, co masz drugiej.
Jaki smak ci się stworzył?
Zhejtować nie można, bo jest dobre. Jest połączenie słoności i słodkości, więc coś, co ja uwielbiam. Ale czy mi się coś stworzyło? Nie, nie, nie powiedziałbym, żeby to było do czegoś zbliżone.
Dobra, no to ja ci powiem. Jest trend na TikToku, że się niby robi pieczony kurczak.
Chujczak się zrobił, a nie kur... kurczak.
Dobra, trzymaj, to jest szklanka.
Ale y, trzeba powiedzieć, że było całkiem, całkiem.
No i teraz łyczka. A co to jest? I czy ci smakuje?
Kurwa, dziwne. Nie powiedziałbym, że złe. Pachnie kwaskawo, jakaś zalewa z ogórków w occie. Nie mogę tego skejtować, jest w porządku, nie?
Jest to maślanka z zakwasem, nie z zakwasem, z, z barszczem.
Z barszczem. Z koncentratem barszczu czerwonego.
Barszcz. I ostatni, szeroko buziek, ja ci wsadzę, nie bój się.
No ryba, jak na kutrze.
Po prostu, nic specjalnego, nie?
Sardynki w oleju zalane mlekiem yy, skondensowanym.
A gdzie macie to?
No dobra, zawołamy cię po kolejnej serii, dobra?
No to jest dobre właśnie, ta maślanka mi też weszła.
Ale powiem wam, że te testy są... Yy...
Stresujące.
Stresujące.
Tak, no jest...
A to dobrze.
Dla kogo?
Dla nas, dla widzów.
<laughs>
Gotów?
Gotów.
Uwaga, czytam. K R osiem Music. Często zajadam wieczorami kaszę gryczaną z cukrem pudrem. Nie potrafię opisać, jaki smak przypomina to połączenie, ale dla mnie jest genialne. Zaspokaja jednocześnie głód fizyczny oraz ten psychiczny na słodycze.
Wow.
To może być w ogóle taki game changer, jak gdyby dwa produkty, które totalnie nie mają ze sobą nic wspólnego, mogą tworzyć przyszłość kulinarnego świata.
Ale jednak jakoś... Ale działa jakoś na fantazję, nie?
Tak, to działa na fantazję. Trzyma sitko.
Trzyma. Dawaj porządnie, to ja najwyżej nie strzepię.
Kasza gotowana w słodkiej wodzie.
Mhm. Mm. O, he.
Dosypiemy sobie, jeb.
To jest słodkie niczym.
No na zasadzie, jeśli lubisz cukier puder, ale nie masz go z czym zjeść, to sobie k***a kaszę ugotuj. Ja mam wrażenie, że jakby ta kasza wystygła i była zimna, to by jeszcze lepiej smakowało. Bo ona jest teraz taka trochę wodnista.
No. Mhm.
Trochę tutaj wody zostało gdzieś tam.
Mhm.
Ona yy, ostygnie, w pewnym sensie też wyschnie i może być zdecydowanie lepsza.
Tak, ty. Czekaj, ja ją przez sito przewalę, co ty na to?
Dobra.
Ja to na razie ocenię na czwóreczkę, ale to jest takie firu firu dla mnie.
Ja wiem, skąd to się wzięło. Jezus Maria. Ktoś miał dobry piąteczek, fajnie sobie zapalił, włączył mu się głód, wyciągnął kaszę, bo chciał sobie zrobić gulasz, ale jak ugotował kaszę, stwierdził, że nie ma nic innego do kaszy. Chciał coś słodkiego, zapomniał o kaszy, wziął cukier, cukier, cukier puder i to połączył.
To nie ma trochę smaku takiej baklawy? Że taki cukier cukrem pogania?
No chyba że to baklawa z Podlasia, nie? To jest dobre, ale nie na trzeźwo.
Wcześniej źle przeczytaliśmy, bo grafik nam wysłał pół screena. Maniek sześćset dziewięć, dostaliśmy informację, że kawa plus Monte. Tak było na screenie.
No. No i mamy kawę z ekspresu w razie czego, mamy kawę rozpuszczalną, no i jest Monte.
Rozpuszczalną. Ale okazało się, że kawa plus Monte do picia.
Może kawa plus Monte do picia, że kawa do picia, a nie, że... Yy, no nie wiem.
Ale to rozumiem tak, że zamiast mleka sobie zabielam.
Kawa... Czekaj, czekaj, czekaj.
To robisz sobie kawę i zamiast mleka dolewa Monte.
Jak to rozumiesz, że kawa plus Monte do picia, że co? No.
Ale my jesteśmy po to, żeby się nie poddawać, sztaba.
A to nie chcesz zrobić zwykłej kawy teraz?
No nie, bo to zrobimy to, jak będziemy mieli Monte do picia.
Masz jeszcze jedną łyżeczkę, żeby sobie zamieszać?
Dobra, mi się rozpuściło.
No ja zacząłem później mieszać.
No to powiem wam tak. Te grudki kawy są gorzkie, więc dobrze jakby była rozpuszczona.
Czy na lody kawowe.
Lody kawowe. O Jezu, jakie tłuściutkie. To jest taka...
Szczerze, nawet jak nie pijesz kawy, to będziesz to żarł jak popierdzielony.
O Jezu, to jest taka piankowa kawa, pyszna. Primoż!
Uhu, panie, ale się poniosło.
Mieszaj, a znikną grudki.
Dobra, ja spróbuję taką wersję hard. Może być niedobra, bo tamtą już oceniłem w głowie, ale teraz wezmę taką porąbaną, po, po, po,
Tak.
No ale już mi się podoba, powiem ci.
porąbaną.
Aha. Robię espresso. Kuba, robię z tego, z ekspresu.
Dobra. Yy, zanim Primoż spróbuję, ja tylko chcę wersję extreme.
Ale ty masz, kurwa, ciemniejszą. Mogę?
Za dużo.
Za dużo, no. Bardzo się proszę.
No, no właśnie tak patrzyłem, że tak wydzieliły.
Nie, moje za dużo, moje już za dużo.
Zajebioza!
To była pomyłka, bo to miało być Monte do picia. Bo gościu robi kawę i zamiast mleka wlewa Monte do picia.
Maniek, może źle zrozumieliśmy twój komentarz, może dobrze, ale ja uważam, Że połączenie Monte z kawą rozpuszczalną jest kuźwa łobabenem, jeżeli chodzi o desery.
czterdzieści espresso z...
Z dołu też nabierz.
Tak. Jaka będzie tłuściutka i dobra. Patrzcie, ale się nie waży. Pięknie się całe rozpuściło.
Smaku.
Panowie, kurwa, rozjechany temat.
Z której strony piłeś?
No tam nie wiem.
Nieważne.
Rozjechany temat.
Taka, no, taka śliska.
Kremowa, czekoladowo-orzechowa.
No posypałeś na talerzu, powiem.
<laughs> Talerzyk.
Na bogato!
Nie wiem, no jesteśmy po meczu z Holandią, więc ja nie wiem, co ty tam...
Tak. To może oceńmy. Monte kawowe i yy, monte do kawy.
Monte kawowe, łobaben, dziesięć.
Tak.
E, ale picie dam, e, picie dam mniej, picie dam osiem. Jest dobre, ale dam osiem.
A ja daję espresso monte, to jest mój nowy napój.
Coś w tym jest, ale nie wiem co.
<laughs>
Czy czujesz taki tutaj delikatny posmak baklawy?
Coś niby ma, ale ten...
A jakby ci powiedział, że na Podlasiu taką baklawę podają?
Taką baklawę robią spod, na Podlasiu?
No ciekawe jakby tą... Bo nie wiem, taka ta y, kasza jest z tą wodą, no taka mokra, nie?
Mokra. Tak, ona musi wystygnąć. Ja też to mówię, musi wystygnąć.
No.
Dobra, nie oceniałeś e, Monte.
Nie no, dla mnie dziewięć i pół, no.
Odkładaj, wołamy cię na kolejną serię, dobra?
Łukasz Kozikowski dwa dziewięć siedem pięć. Musicie tego spróbować. Delicje pomarańczowe plus sos czosnkowy. Sos musi być wyrazisty, bo inaczej wyjdzie mdłe. Ale połączenie czekolady, pomarańczy i sosu czosnkowego w stylu aioli bądź sos czosnkowy firmy Ocetix mam nadzieję, że jest dostępny w waszym regionie.
Ocetix? To zna sos czosnkowy firmy Ocetix. Napiszcie nam. A, będziemy sobie moczyć.
Nie, nie, najpierw spróbujmy w ogóle jak smakuje ten yy, sosik, nie?
Sos.
Żeby nie było, że jakieś paskudztwo.
Tak. No ten typowy chemiczny czosnek.
Ale jest.
Aha. Ten, co jest wszędzie. Ale jaja. Nie ma wstydu.
Pierwsza myśl, zhejtuj to, zhejtuj to.
Czy to nie jest tak, że to jest majonezowe, wszystko z majonezem smakuje lepiej? Ale ten sos jeszcze...
No ale majonez a czosnkowy to jednak jest
Ale w sensie dużo majonezu pewnie jest.
Ale wy macie coś z głową. To jest okropne.
Primoż! Chodź, bo jest kłótnia. No i teraz jesteś sobą.
No.
I do buzi.
smacznego.
Jezus Maria. Pierwsza nuta była dziwna, myślałem, że się zżygam. I delicja.
Uh-huh.
No, dobra delicja. <laughs> Sos czosnkowy.
Tak.
O kurde, nie? Ale ciekawe majo. A mamy majo?
To on jest głupi, bo go nie zapraszamy na ten format.
No mamy majo.
Lepsze by było z majonezem. Zdecydowanie lepiej.
Uh-huh. To się robi z tego krem.
Jak smarować to majonezem.
Mhm.
Tak.
Tak.
Jak widzicie, jesteśmy przebrani, no bo jest kolejny dzień. Wczoraj nie zakończyliśmy wszystkich testów, ale wyciągamy i lecimy dalej. Napisał Małpka Posiadam. Najlepszy dla mnie drink to whisky Jack Daniel's Fire plus dobre piwo imbirowe plus ewentualnie Jack Daniel's Honey. Można dodać troszkę limonki i już w ogóle będzie cudnie. Łobaben ogólnie.
E, oczywiście nie ma proporcji podanych, tak?
Dobra, robimy tak. Trzy porcje piwa, sok z limonki. Ty, on ma trzydzieści pięć procent. Możesz nalać czyściocha tak po łyczku? O kurde! Ale pachnie tymi na święta ciasteczkami yy, korzennymi.
No, yy, tak.
No to sobie znalazłem nowy trunek na zimowe wieczory.
Nie czuję ani piwa, ani whisky. Czuję, jakbym pił coś bezalkoholowego.
Ej, zniknął cały alkohol i z jednego, i z drugiego. Ja pierdzielę, jaki drynas. Czuć alkoholu zero, ale później tylko ciepełko na gardełku. Jak pachnie?
Cynamonowo, co mi trochę przeszkadza, ale niech będzie.
A, ty nie lubisz.
O, zaczęło się.
A to jest cynamonowo-imbirowo-korzenny.
Dobre.
To jest mocna ósema z testowaniem ilości i tak dalej, dziewiona jak nic.
A nie, poczekaj, poczekaj. Wiesz, czemu dam dziewiątkę? Bo znam mało dobrych drinków, gdzie piwo miesza się z mocnym alkoholem.
Tak. W sumie tak. Krzysiu Primoż!
Pachnie gorzelnią. A weź stuknijmy się dziś. O kurwa!
O!
Ja pier...
Ale... Ej, wiesz, że ja na ja zrobiłem?
O kur... Ja...
Nie weszło, tylko mnie całego oblaliście.
Oj, nie weszło Krzysztofowi.
O, ma smak. On ma jakiś smak inny niż Coca-Cola.
Ej. Ej, dziwne. Strasznie takie gorzkie, ale takie rozwodnione bardzo.
Cynamonowe. Nie wiem, czy za dużo...
Cynamonowe, no.
Nie wiem, czy za dużo tego cynamonu nie daliście tutaj. Jakiś
Ale ja tam czuję tonik.
Ale inny, inny, nie?
karmelowo-cynamonowe.
Inny, tak, całkowicie.
No inne, inne. No.
Jeszcze tego smaku nigdy nie miałem.
Dobra, dajcie sobie opaski do góry.
Podejrzewam, że jakaś herbata z cynamonem i z alkoholem, bo lekko czuć taki...
No, czuć lekko. Ja, ja, dla mnie tonik, alkohol i...
Jeden składnik, żebyśmy mieli to za sobą, trochę wam wcisnąłem limonki.
Kurwa, to jest więcej niż jeden?
Tak. Wcisnąłem wam
Ej, no to dobre.
<laughs> Imbir.
limonki, piwo imbirowe.
Bojan?
Ty, Bajon!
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 Rzeczywiście!
Bajon!
Pomyśla, pomylone litery!
Pomylili!
Z Jackiem Danielsem.
O kur... Tennessee
Teraz...
Fire!
Fire.
Ty, ale tak łagodzi smak?
Mix.
Masakra. Jeden kielon Jacka Danielsa, trzy kielony piwa.
No. Ej, super!
No. Sztaba da życzy mu z wczoraj, a ciebie zawołamy do nowych, co?
Dobra.
To tak zrobimy. Uważaj.
Trochę się obawiam.
No tak, właśnie o to chodzi. Nie, on będzie dobry w tej fiole, w tej niebieskiej. Ta do ciebie pasuje.
Mister Inżynier zaczynia, o, zaczynia, zaczynia od tego miksu.
A wiecie, czym pachnie?
Nie.
Maślanką.
Dobrze.
Łyka, dobra?
No.
Zgadłeś jeden produkt.
O, wie, wiecie co? Moje synapsy nie nadążają za smakiem.
<laughs> Czekaj.
To jest...
To są pomieszane tylko dwa składniki. Dwa płyny.
Ej, nie, yy, maślanka i ketchup.
To nie ketchup. Koncentrat barszczu czerwonego. Koncentrat!
Bar!
Aaaa!
No kurde, inaczej, no ja, wiecie, ja nie lubię zabielać. Wy zabielacie zupy, ja nie lubię. Dlatego może to nie jest tak...
Ja też nie lubię. Ja, ja też nie zabieram zup.
Styknie.
Jest idealnie, stary.
Jest idealnie, pięknie.
Jest idealnie. Powąchaj. Co czujesz?
Kur... Mascarpone z czosnkiem. To są delicje z sosem. Ale ja ten sos lubię, ale ja go lubię osobno.
Wszystko.
A delicję lubię.
Też
Delicja z sosem czosnkowym?
Tak.
Ej, ciekawe, bardzo dobre.
Słuchaj, to jest TikTokowy trend, który osiąga miliony. No trzymaj.
To już?
<laughs> Trzymaj.
A.
Wsadzasz prawą rękę do buzi, jesz to, a później lewą, jak zjesz.
I co powstaje z połączenia tych smaków według ciebie?
Ale mi smakuje.
Ale jak co? <laughs> TikTokowy trend mówi, że to będzie smakowało jak pieczony kurczak.
Ale porąbani są, nie? To nie ma, nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji.
Nie, nie, nie ma. To jest ściema, a to mam miliony odsłon.
Nie ma kurczaka, ale jest dobre.
Miliony. Nie podglądaj, Krzysiu.
Kurde, mieszacie coś głośno.
Czemu mi zepsuliście Monte? Czuję Monte gorzkie. Ale trochę się ratuje te Monte samo, ratuje się, ale...
<laughs> Monte z kawą. No ale Krzychu wyjątkowo nie robi. A, my, a ja już zapomniałem, co było wczoraj, ale my
Tak, nie lubi kawy.
Ja...
jakoś to turbo oceniliśmy.
Ja wiem, bo wy lubicie...
A łobaben, to był nasz
Wy...
Łobaben,
łobaben.
No dla was tak, bo wy pijecie kawę.
kurwa.
Tak.
A ja piję kakao.
<laughs> A, przepraszam.
<laughs> Jakbyście mi Monte z kakao zrobili, uuu.
Ty jesteś z tych... Monte z kakałem, ale byś się zesrajdał.
No.
Ale jest jeszcze jedna szansa, że to uratujemy, Krzysiu.
Tak, druga wersja.
No dobra, ale to co mi upgrade'ujesz? Z kawa z kawą znowu?
No musisz poczekać, no robi się zestaw.
Człowieku, to byś chciał wszystko od razu. Naciśniesz taba tam? Poczekaj. I jeszcze papierek bym poprosił, Sztabuś. Schłodzę ci czoło, tak?
Dobrze.
Nic, bo to o to chodzi, żeby to pić na chłodno.
Jeszcze chwilkę, Krzychu, dosłownie dziesięć sekund.
Czekaj, Krzychu, ja ci to ściągnę tylko ten papier, tak? Nie, nie masz mokrego?
Nie. Ach, ach, kurwa kawa. Fu. Ja nienawidzę kawy. Nie lubię zapachu, smaku.
Ale kawa to jest kawa z Monte!
Wiem, ale ja jeszcze nie jestem na tyle dorosły, żeby pić kawę, rozumiecie? Mam dopiero trzydzieści trzy lata. Kasza gryczana z cukrem. Dobra. Ale za dużo cukru.
Yy, kasza gryczana z cukrem pudrem, tak.
Dzieci by jadły. Primożku! Kazali mi dopić.
Ty wiesz, że on o niczym nie wie.
Aha.
A nie był pijany.
I konkretnie.
Krzychu, co jest nie tak? Powiedz.
Nie wiem.
Sombot siedem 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 jeden. Polecam kaszankę z jajecznicą. Obie potrawy robimy osobno. Nakładamy na jeden talerz i jemy raz jedno, raz drugie. A tam napisał do tego pomidorki coś, ale to...
Ale dobra.
To jedno. To takie połączenie jest wzorowe.
Trzeba osobno zrobić i dopiero ewentualnie można na jeden talerz.
Tak, no to jest mocna dziewięć.
Kurde. Nie spodziewałem się.
Brawo, brawo, dla mnie też
Tak.
Nie wiem.
dziewiątka.
Ej, szczerze, nie zachwycałbym się yy, jajecznicą z szynką, z kiełbasą, z cebulą, a to znika.
No nie. No. To jest dobre.
Mateusz Roznowicz siedem pięć pięć siedem. Ja Wszystkie, wszystkie loginy są
Ej, Rodo! Mateusz R.
siedem, pięć, pięć, siedem.
zajęte. Piwo z jajkiem. Robicie coś jak Kogel-Mogel, podgrzewacie piwo, dodajecie Kogel-Mogel i pijecie. Smaczne i bardzo dobre na przeziębienie.
Jak jest taki dobry humorek, chciałem, żebyś, żebyśmy sobie po kolei walnęli selfie, dobra?
A, myślałem, że szota, ale okej.
No, trzymaj się. No, selfiaczka.
<laughs> Ja wiedziałem, że jestem hot, ale Will? <laughs>
Tutaj białko na talerz?
Kogel-Mogel.
Mm, mm.
Mm.
Ucieramy. A czemu tylko jedno? A jak chcecie to podgrzać?
No mikrofali.
W mikrofali. Na sto procent to wyleci.
Trzeba patrzeć po prostu przez ten.
<laughs> Jak mleko.
<laughs>
No i co my z tym zrobimy? Chcemy z tego i z tego przelewać? Czy to do pokala?
Mamy tam pokale. Ładne.
Jak? Ale delikatnie, bo jak mieszasz, to też wylatuje.
Widzisz, w jakim slow motion moja ręka chodzi?
Uuu, jak kociołek Panoramiksa.
Czuję to, czuję.
Czekaj, to się bierze napowietrzało, to jest areator.
O!
O.
Dobra.
I to jest kompot!
I ta cisza, nie?
No i...
Oczekiwania były...
I cały misterny plan.
Szczerze, czuję zimne piwo.
Znaczy inaczej.
Czy gorące.
Jeżeli to ma działać na przeziębienie, no okej. To jest yy, ciekawa wersja do wypicia, ale czy smakowo?
Ale, ale nie, bo...
No jest trochę bardziej delikatne może.
No ale...
Tu chodzi o to, że wbijasz żółtka, cukier, ucierasz to wszystko, jak gdyby masz całą taką procedurę, a smak...
Jest za dużo angażowania. No.
Eh. Spróbujcie bigosu z Pepsi. Chodzi o dolanie Pepsi do bigosu. Myślę, że jest zajebisty. Ja dziś jadłem i było git.
Ja.
W sensie, że co miał szklankę przy bigosie, wylało mu się i tak mówi, a w sumie nie wymienię, zjem.
No.
Nie.
Eee, dobre!
Sztaba, zalej patelkę yy, tym Pepsi. Doprowadzimy to do wrzenia i na tej wrzącą Pepsi wysypiemy bigos. A, a drugie pół pokaż, tak jak chcą chłopy.
<laughs> Normalnie, no dokładnie.
Po prostu dolać do zimnego?
A no nie wiem, nie, że zimnego nie, ale...
Nie, nie, no tak. No,
Na talerzu chcecie polać.
Ty, ale jak wsiąka.
nakładaj kucharzu, master chef, kur...
O.
Kurde, no.
Próbujemy?
<laughs> Nie.
Nie, jest złe. Jest tak ze śliwką.
Cukier, cukier lekko dodaje tej owocowości w tym bigosie, a on dodaje kwaskowości.
Chyba ktoś przed chwilą powiedział śliwka, ja to czuję.
Mhm.
No.
Kurde, ja nic.
I dla mnie to jest pięć.
Jest dobre, ale nie ma sensu się starać.
Nie ma sensu się starać, żeby kole dać.
Teraz robisz normalny i dolewasz coli już na gotowy, czy jak?
Tak, powoli do...
No jestem ciekawy, jak żółtko, bigos, <laughs> piwo, jak się to wszystko zmiesza, jeszcze jeden
No.
Krzyku jeszcze miał maślankę z koncentratem barszczu.
winogron. O, ale będzie.
No.
Puh. Tak szybko dodałeś tego coli, tak o, po prostu?
Tak, no.
Tak dodał, tak i patrz.
No, no, takie w miarę, wiecie, żeby nie było, że smażone.
To samo. Nawet chyba bardziej chemicznie. Skarmelizowana była lepsza.
Tak, no.
Lepsza, no. No bo dodało tej słodyczy bez chemii.
To się nie sprawdziło.
Czyli inaczej, no gościowi musiało się ewidentnie szklanka przechylić do, do tego.
Mhm.
Chciał jeszcze dojeść.
Ojej.
Dzisiaj na pewno pamiętam dwa łobabeny lub prawie łobabeny. Kawa z Monte mnie
O Jezu.
To jest łobab.
rozwaliła. Szczerze, to, to sobie wieczorem zrobię te Tennessee.
Tennessee?
Taki zimowy wieczór.
Fire!
Dobra, to teraz ja, bo wy powiedzieliście kawa dla was. Dla mnie ten drineczek, potwierdzam. Precelek z winogronem. Bardzo dobre.
A, tak, tak, były dobre, no.
Czosnkowa delicja.
No niemożliwe!
Też? Dobra.
Nie, ale...
Ludzie są chorzy.
Ale delicja z majonezem była dobra, bo ja, ja nie, nie z
Tak.
A myślisz z majonezem?
czosnkowym.
No to mogło...
Podsyłajcie swoje pomysły na dziwne połączenia smaków i jak zawsze widzimy się w kolejnym odcinku.